Witam serdecznie. Dzisiaj kolejne rozważania w ramach Aceranka. Sięgamy do Ewangelii Mateusza, do rozdziału 22 i przeczytamy dwa wersety, 15 i 16 tego rozdziału. Wtedy faryzeusze odszedłszy, naradzali się, jakby go usidlić słowem. I wysłali do niego uczniów swoich wraz z Herodianami, którzy powiedzieli: Nauczycielu, wiemy, że jesteś szczery i drogi Bożej w prawdzie uczysz. I na nikim ci nie zależy, albowiem nie oglądasz się na osobę ludzką. I kolejne dwa wersety. Powiedz nam przeto, jak ci się zdaje, czy należy płacić podatek cesarzowi, czy nie? A Jezus, poznawszy ich złośliwość, rzekł: czemu mnie kusicie, obłudnicy? Bardzo ciekawy tekst. Lubię czytać ten tekst i lubię przyglądać się, jak Jezus no tak naprawdę pogonił tych złoczyńców, tych oszustów, którzy, tak im się wydawało, złapali wreszcie Jezusa w pułapkę i już nie ma żadnej nadziei dla Niego. Mieli pewien pomysł, w jaki sposób Jezusa usidlić. Wiadomo, że Żydzi nie przepadali za Rzymianami, uważali ich i słusznie za okupantów, nienawidzili na przykład celników, którzy wykonywali usługi na rzecz Rzymian, czyli pobierali cło, podatki. Nie lubili również namiestnika cesarza, nie lubili generalnie ludzi, którzy z Rzymianami się jakoś tam układali. A jednocześnie dla swoich własnych interesów wielu Żydów z Rzymianami współpracowało. Natomiast tłum, taki świątynny tłum, tłum zwykle spotykany na ulicach Jerozolimy, no serdecznie nienawidził Rzymian. Zresztą pewnie ze wzajemnością. Jezus niesamowicie dopiekł tej kaście, która zarządzała duchowością Żydów. No i ci ciągle szukali sposobu na to, żeby go gdzieś usidlić, gdzieś złapać, udowodnić mu albo pomyłkę, a jak się nie da, to chociaż zdradę własnego narodu.
I nie ustawali w tym. I uknuli pewien spisek. Doszli do wniosku, że zapytają Jezusa, czy należy płacić podatek cesarzowi, czy nie. Każda odpowiedź jest zła, dlatego że jeśli Jezus powie, że tak, że należy płacić podatek, no to zdrajca, obłudnik, człowiek, który się wysługuje Rzymianom. Jeśli powie, że nie, no to buntownik i należy go oddać w ręce Rzymian, a ci w takich przypadkach rzeczywiście nie patyczkowali się, ponieważ zbierali podatki rzeczywiście zdecydowanie, chociaż nie były to nadmierne podatki, i karali tych, którzy unikali opodatkowania. Stara maksyma rzymska mówi: twarde prawo, ale prawo, więc w jakimś sensie byli oni bardzo sprawiedliwi, ale bardzo twardzi w egzekucji prawa. Wydawałoby się, że kiedy się uknuje taki spisek, to przyszła ofiara nie ma żadnych szans. Żadnych szans. Ponieważ wszystko, wszystko, co zrobi, jest złe. Ale to nie było wszystko, co wymyślili ci spryciarze. Podeszli do Jezusa i zwróćcie uwagę, jak w ich przekonaniu dobijali Jezusa każdą wypowiedzią, każdym słowem. I mówią do Niego tak: nauczycielu. Nauczyciel to była pozycja, która w Izraelu wiele znaczyła. Żydzi nie uważali go wcale za nauczyciela, ale tym razem bez najmniejszego wahania mówią nauczycielu, co oznacza, że uważnie będą słuchali jego słów. Dobrze się zaczyna. Wiemy, że jesteś szczery. Co to tak naprawdę oznacza? To oznacza, nie możesz kłamać, nie wolno ci skłamać, nie wolno ci powiedzieć nieprawdy. Drogi Bożej uczysz w prawdzie. Wszystko, co mówisz, twierdzisz, że odnosisz do osoby Boga. No to poczekaj, zaraz ci zadamy pytanie, które cię potrafi postawi w trudnej sytuacji. Bo kto tak naprawdę jest Panem? Bóg czy cesarz? Dalej, na nikim ci nie zależy. W tym sensie, że Jezus nie zabiega o dobrą opinię o sobie i to jest prawda, tak było. No ale w tym momencie mówią mu, nadal nie powinieneś myśleć o tym, co inni pomyślą, tylko masz powiedzieć prawdę. Albowiem nie oglądasz się na osobę ludzką. Czyli wiemy, że Jezus nie szukał popleczników, a oni mówią wprost. Nie szukaj sobie popleczników wśród nas, bo to nie jest właściwa postawa nauczyciela.
No i co w tej sytuacji? Wydawałoby się, że naprawdę Jezus jest w pułapce i nie ma wyjścia z tego, co za chwilę się stanie. A teraz pada pytanie. No powiedz nam, nauczycielu. Powiedz nam, jak ci się wydaje? Czy należy płacić podatek cesarzowi, czy nie? Zwróćcie uwagę, jak oni sformułowali to pytanie. Jak ci się zdaje? Czyli zastanów się, pomyśl. I my wiemy, że to trudna sprawa, ale oni oczywiście doskonale wiedzieli, że wykorzystają wszelkie jego słowa przeciwko niemu. Także to współczucie było takie bardzo złośliwe. Należy płacić podatek cesarzowi, czy nie? I dalej Mateusz napisał takie słowa. Jezus poznał ich złośliwość. I chyba nie trzeba było być naprawdę aż Synem Bożym, żeby zorientować się, do czego prowadzą ci obłudnicy. Czemu mnie kusicie? I teraz stało się coś, co było jak grom z jasnego nieba. Zaiste nikt się nie spodziewał tego, co Jezus zrobił. Pokaż mi monetę podatkową. Oczywiście chętnie wyciągnęli monetę, byli przekonani, że nawet gdyby ją stracili, to pułapka już jest zamknięta. A on wziął do ręki denar i zaczęło się ciekawie. Powiedzcie, czyja tu jest podobizna? No cesarza oczywiście, że tak. Skoro, jak twierdzicie, jest tutaj podobizna cesarza, tak, zgadza się? Oczywiście. To weźcie te pieniądze i oddajcie cesarzowi, bo to jest własność cesarza. Ale to, co należy do Boga, to oddajcie Bogu. To zdumiewająca historia. To, co Jezus zrobił, to, co tym krótkim zdaniem uczynił w życiu tych ludzi, w życiu nas wszystkich, to jest niepojęte. Jezus po prostu obnażył wszelkie kłamstwo, wszelką obłudę, wszelką. Przez wieki można było wielokrotnie się przekonać, jak chrześcijanie byli tą najzdrowszą częścią społeczeństwa. Zwykle nie należeli do żadnych ruchów buntowniczych, rewolucyjnych. Byli tymi, którzy, no tak byśmy dzisiaj powiedzieli, byli bardzo propaństwowi. Zawsze dbali o pewien porządek. Zawsze dbali o pokój, o spokój po prostu. Jest oczywiście granica, która jeśli zostanie przekroczona przez władzę świecką, to uprawnia każdego wierzącego do złamania tej niepisanej umowy z państwem. Mianowicie dzieje się tak wtedy, kiedy władza świecka przekracza swoje kompetencje, wkraczając wyraźnie, wyraźnie wkraczając na obszar, który należy tylko do Boga. Ale powiedzmy sobie uczciwie, ten obszar to nie są podatki, to nie jest polityka. W żadnym wypadku. A tutaj dokładnie chodziło o taki właśnie wymiar, który został w taki sposób przedstawiony Jezusowi publicznie, żeby go złapać po prostu w pułapkę. Oddaj cesarzowi co cesarskie. Oddaj podatek temu, który chce ten podatek. Oddaj pracę temu, który chce tej pracy. Bądź zaangażowanym obywatelem, który troszczy się o pokój, spokój, o porządek, który wspiera wszystko, co dobre, co właściwe. I zdecydowanie oczywiście, jeśli władza świecka przekracza kompetencje, które do niej należą, przeciwstawia się takim pomysłom. Jeśli spojrzymy dzisiaj na nasz kraj, to powiem wprost, zniesmacza mnie to, co czyni Kościół. Absolutnie mnie zniesmacza. I jest to działanie wbrew temu, czego uczy Słowo Boże. Z jednej strony mamy bowiem ludzi, mówię o wierzących ludziach, o przywódcach, którzy mówią, że należy z Kościoła wyrzucić komunistów. To jest jedna skrajność. Z drugiej strony mamy taką oto skrajność, która sprawia, że ubiegających się o urzędy liberalno-lewicowych kandydatów Kościół zaczyna wspierać, zamieniając się w zasadzie w komitety wyborcze. Jedno i drugie jest obrzydliwe. Obrzydliwe. I Kościół nie powinien w ogóle w tym brać udziału. Oczywiście mówię oficjalnie o strukturach kościelnych, ponieważ każdy wierzący ma prawo do tego, aby decydować tak, jak sam uważa w swoim sumieniu. Tym zniesmaczonym, a jest takich sporo, chcę powiedzieć głośno. My w swoich zborach, w zborach HWE, chętnie widzimy ludzi z PiS-u, z PO, z Konfederacji, z SLD, z PSL-u i ze wszystkich innych partii, jakiekolwiek istnieją. U nas nikt nie pyta nikogo, jaką masz legitymację partyjną. To nas nie obchodzi. My jesteśmy ludźmi, którzy chcą budować Kościół, który jest otwarty dla tych, których Duch Święty przyprowadza do Kościoła.
Nie będziemy stawiali policji zborowej przy drzwiach i nie będziemy się pytali, na kogo głosujesz. To jest obrzydliwe. Ludzie, którzy to robią, którzy publicznie namawiają, zabraniają, nie wiedzą, co czynią. I nie mamy ze sobą nic wspólnego. Nie jest nam po drodze, krótko mówiąc. Nie do tego Kościół został powołany. Próbowano właśnie Jezusa ubrać w takie szatki. Po czyjej stronie stanie? Czy po stronie zwolenników świątyni, zwolenników Izraela, czy po stronie cesarza i po stronie Rzymu? Jezus nie tylko, że wybrnął, bo Jezus nie musiał się ratować w ogóle. Jezus po prostu pokazał, jak powinien żyć człowiek wierzący. Jak powinien zachowywać się chrześcijanin. Jak powinien zachowywać się jego naśladowca. Przestańmy zamieniać kościoły w komitety wyborcze. Przestańmy czynić z kościołów miejsca nienawiści, pogardy dla kogokolwiek. Nie gódźmy się na to, bo w ten sposób niszczymy prawdziwe świadectwo Ewangelii, ponieważ ludzie, którzy nas słuchają, są przekonani, że my, napadając na jednych lub na drugich, głosimy Ewangelię. Nie, ludzie, którzy to robią, nie głoszą Ewangelii. Śmiem twierdzić, że wielu z nich to zwykli karierowicze i oszuści, którzy na barkach zwykłych członków kościołów chcą dochrapać się do jakichś, może iluzorycznych nawet, ale pozycji w społeczeństwie. To jest obrzydliwe. Chrystus nie zabiegał o głosy ludzi. Chrystus nie zabiegał o poklask ludzi. Chrystus nie zabiegał o opinię ludzką. Tak jak powiedzieli jego przeciwnicy. Mówił prawdę. Mówił prawdę. A dlaczego ją mówił? Bo sam był prawdą i on niczego nie musiał wymyślać. Kłamcy mają ten problem, że muszą zawsze pamiętać, gdzie, co, komu i ile powiedzieli. I po jakimś czasie gubią się, bo nikt tego nie spamięta. A człowiek, który mówi prawdę, niczego nie musi pamiętać, ponieważ zawsze mówi to samo. Zawsze mówi to samo. A to, co mówi, to jest prawdą. I tyle. Ciągle to przypominam i raz jeszcze przypomnę. Kłamcy nie odziedziczą Królestwa Bożego. Jeśli ci się wydaje, że jesteś zbawiony, a kłamiesz, to ci się wydaje. Naprawdę ci się wydaje, ale zbawiony nie jesteś. Królestwo Boże nie jest dla ciebie. Jesteś przeklęty, bo jesteś oszustem i nie naśladujesz Królestwa Bożego. Nie naśladujesz Chrystusa. Dziękujmy naszemu Panu, że wszystkie sytuacje, jakie mogą nas spotkać w życiu, zostały przez Niego przewidziane i we wszystkich wiemy, jak należy postąpić. Amen.